Hej miśki, to jest kolejny dziewiąty chyba odcinek Hotelu Paradise. W ostatnim odcinku mieliśmy okazję zobaczyć, jak Monika, to znaczy Renatka, dosyć mocno się odkleiła nam dziewczyna i zobaczymy, co się będzie działo teraz. To wie, może to ona staje się teraz naszą ofiarą śmieszków. Let's go!
To, co obserwujecie, właściwie można uznać za zdradę. Za sprawą Moniki, Julia i Kamil nie są już parą.
Ja jestem tak confused. W sensie ja już powinnam się powoli przyzwyczaić, no to już jest dziewiąty odcinek tego drugiego sezonu, ale no, bra. Jednak co pierwszy sezon mnie wychował, to taka już zostałam.
Here come that boy.
<laughs> Szedł jakiś leśny dziadek.
Pamiętasz, jak był ten Tinder, nie? No to nikomu nie opowiadaj, jak tam wyglądała ta gra. Bo cię mogą zacząć podpytywać.
Ale co tam jest takiego trochę do ukrycia takiego, że co?
Po prostu nie rozumiesz, Julia, nie rozumiesz tego, że w tym tutaj rozdaniu postaci Kamil uważa się za ojca chrzestnego całej rozgrywki i on by chciał, żeby były jakieś tajemnice, które on zna, a inni ludzie nie znają. I ty po prostu nie rozumiesz, że dla ciebie to jest pierdoła, ale dla niego to może być jego as w rękawie.
Ja bardzo bym chciał, żeby ona zrozumiała, że tutaj relacja polega na graniu do jednej bramki, ale na razie to jest tak, że no, ja powiem coś, ona myśli, że to jest atak i od razu odpycha to i jeszcze wchodzi na mój teren.
Nie, no bo ty po prostu... O czym ty mówisz w ogóle? Bo jaka jest treść twojej wypowiedzi? Czego ty chcesz od niej? Wszystko dobrze jest. Nie wiem, oni dostają jakieś dodatkowe punkty za to, jak wymyślają problemy? <laughs> No nie siadło koleżance.
Dziś w hotelu Paradise powstały nowe pary. Nadszedł czas poznać się w nich lepiej. W waszych sypialniach czekają tematy do wspólnych rozmów. Wykorzystajcie ten wieczór na odkrywanie siebie nawzajem.
Być może łączy was więcej, niż przypuszczacie.
Nowe party?
Ale lipa, a ja mam coś siedzieć sama?
No bez kitu, trochę przykra sprawa. Jest impreza, wszyscy sobie razem siedzą i teraz jest to zadanie i ta Dominika siedzi like, z kim ja mam gadać? Klaudia El Dursi, jesteś gdzieś tutaj, może chociaż z tym barmanem. Może też się okaże, że ten barman, następny barman też jest do wzięcia.
Nie mów cały czas, że za 2 dni odpadasz i odpadasz i odpadasz i odpadasz, bo jeśli tylko będziesz wobec mnie w porządku, to jeśli o mnie chodzi, to nie musisz odpadać.
Ale jak ty to załatwisz, kiedy nie chcesz być z nią w parze? W hotelu Paradise jest zawsze ten taki jeden ziomek, który twierdzi, że on wszystkich ustawia. W sensie, wiecie, był Łukasz, który odpadł i on myślał, że on ustawia wszystkie baby, no nie? Że on tutaj swoim czarmem wszystkie je po prostu powali na kolana. Ale zawsze jest ta postać taka, która twierdzi, że ma władzę nad wszystkimi innymi. I w pierwszym sezonie to był Adam. Adam był taki, że o, ja tu jestem kurwa ojcem chrzestnym, zrobię tak i ta osoba nie żyje i tutaj ten Kamil chce taki być. Ale to jest zawsze taka komedia straszna.
Emocjonalna muzyczka. Zmierzamy ku singielni. A tam Dominika sama wieje sobie gniazdko ze smutnym kieliszkiem wina. Przykrywa się kołderką. Jest smutno, bo jest sama. O Jezu, jak jest smutno. Jak jest źle. Dramat.
Jakieś pytanie miało być, czy nie?
Nie, to jest tak, że co na nas czeka w pokoju i o czym możemy, jakie wspólne tematy, nie? No to wiesz, ogólnie z dłogi i łydki to ja wiesz, ja nienawidzę swoich dłoni.
Czy jednym z tematów do rozmowy są bitcoiny? Czy ja dobrze widzę? Taniec, dzieciństwo, bitcoiny! To jak wtedy zaczyna ci jakiś ziomek, siedzisz z nim i pada ten temat i zaczyna ci mówić, słuchaj, bo ja ci powiem, jak zainwestować, słuchaj, bo kryptowaluty to jest przyszłość i wtedy ty już wiesz, że sp***dalać trzeba.
Szacunek, no w ogóle też dobrze mieć szacunek do swoich wartości, szacunek na przykład do swoich rodziców.
A co ty tak córki nie przyjmujesz tutaj?
Ja tu oglądam rzeczy 18+.
Córka jest już u ciebie.
Nie może być tu córki. To jak był u fryzjera i wygląda jak Stew za czasów świetności.
Może na początku miałem taki plan, że Sonia do domu i dlatego dało ci się to odczuć, ale jeśli nie będziesz robić mi w koło dupy, to wcale nie chcę cię nigdzie gdzieś tam wysyłać.
Powodzonka.
Nie płacz, będzie dobrze.
Idę siusiu. Nie, nie płaczę. Wiesz, no właśnie Monia mi Roberta zabiera sprzed nosa, więc trochę mi smutno, nie? <laughs>
Przyznam, że czasem gubię się w tym wszystkim.
Kurwa, ja też. Ja nie rozumiem Kamila jako postaci. Uważam, że to jest postać bardzo słabo napisana, ponieważ to, co on mówi, nie klei się kupy. Jakby on przypisuje sobie o wiele większą władzę niż faktycznie posiada, ponieważ jedyną władzę, jaką posiada, to nad sobą samym i nad tym, kiedy, nie wiem, pójdzie siku albo kiedy coś zje. Sonia, no bo ona bardzo mocno odleciała wtedy z tą dramą, którą zrobiła. Natomiast teraz to, no nie wiem, jakby ktoś ze mną rozmawiał w taki sposób, jak Kamil z nią rozmawiał, to nie byłaby miła rozmowa.
Dlaczego akurat Robert znowu?
Wiesz co? Z Robertem mamy jasny układ po prostu. Tak w skrócie.
No ale to chyba chodzi o coś więcej, Monia, pomimo wszystko, niż układ. Nie, no przykro mi, że wbijaś mi coś takiego.
Sonia, powiem ci tak. Ty w ogóle zupełnie mnie nie czytasz, słuchaj, zupełnie.
To może zacznij mówić rzeczy, które masz na myśli. Chociaż tak naprawdę, Renatka, my wszyscy wiemy, o co tobie chodzi. I ty próbujesz czarować te wszystkie dziewczyny, że o, bo ty tak jesteś za nimi, tak bardzo się starasz, żeby im było dobrze. Gówno prawda. Myślę, że jak przestaniesz oszukiwać sama siebie, to wtedy też ludzie będą ciebie lepiej czytać.
No co mam ci powiedzieć, takie jest życie, niestety. Albo ty, albo ja. Taka jest zasada. Tym bardziej ja nie zamierzam z tobą rywalizować, bo ty jesteś dla mnie młodziutka.
Aha.
<laughs> Ja nie będę z tobą rywalizować, bo ty jesteś dla mnie młodziutka. Jak ja jej zaczynam nie lubić strasznie.
6 lat różnicy. W obliczu tej pokoleniowej przepaści porozumienie może być niemożliwe.
Ale ta Monika w ogóle cały czas robi coś takiego, że ona wywyższa się nad innymi dziewczynami ze względu na to, że jest starsza. Jakie to ma znaczenie w takiej sytuacji, w jakiej oni są? I w jakiejkolwiek w sumie, kiedy ludzie są dorośli.
Wszyscy mówili, że wiesz, że Sonia tam próbuje, ma parcie na szkło, nie? I zawsze nigdy nie było to doceniane u mnie w rodzinie.
Sonia trochę zrobiła nam tutaj oversharing. Streszczę wam, bo to strasznie długo trwa. Ona sobie tutaj gada z Arturem i mówi, że o, bo ja tak ciągle płaczę, bo to już pewnie wszystkich denerwuje. A Artur mówi, nie wiem, a ona mówi, ciągle płaczę, bo ja tak ciężko w życiu miałam zawsze. No i nawet jak byłam w podstawówce, to wtedy tam startowałam w jakichś konkursach śpiewania, bo tak chciałam. I był tam taki Paweł i potem na rowerze. Jakby mniej więcej na tyle potrzebna jest nam ta historia.
I mówię, dziadek, Janie Pawle, Matko Święta i Jezusie, błagam, nie zabierajcie mi teraz mamy, bo ona jest za młoda i ja jestem za młoda, żeby ją stracić. I gdzieś tam wyzdrowiała, wygrała walkę z rakiem.
No i tutaj za to się temat rozwinął. Sonia zaczęła opowiadać o tym, jak straciła dziadka, jak jej mama zachorowała ciężko, jak się modliła o to, żeby ta mama wyzdrowiała i wyzdrowiała. Ale no jest to taki dość ciężki temat i myślę, że w ogóle nie chcę obciążać tego formatu, który jest typowo śmieszkowy, jakimiś historiami o trudnych przejściach czyichś, bo po prostu nie czuję, żeby to było na miejscu, na moim kanale, no nie?
Nie spałam w pokoju z Arturem, tylko spaliśmy na kanapie z Kamilem jednak, bo Kamil wyszedł z taką inicjatywą, ja w sumie nie zaprzeczałam.
Och, jak romantycznie, toć to miłość ponad podziałami. Podzielili ich do dwóch pokoików, a oni, serce nie sługa, serce rwało się z piersi, żeby być razem i spali razem na kanapie. Dziwi mnie na maksa, że ktoś dopiero w tym momencie na to wpadł, dopiero w drugim sezonie i tam w jakimś którymś odcinku. Przecież można tak było robić przez cały czas. Czemu ci ludzie do tej pory traktowali to, że są w jakiejś parze i jakby to było jakieś, nie wiem, jakby kajdanami byli połączeni?
Nie wiem.
Moja noc w singlówce, no właśnie bałam się <laughs> generalnie, że spędzę ją sama, ale przyszedł Artur.
Prawdziwy romantyk.
O widzisz, no i wszystko się poukładało. No to kto wylądował sam w takim razie? Sonia.
To jest w ogóle, to jest hit, tak?
No, co? Powiedz.
Rok ten z Madzią będzie. Wierzę.
Miał być z Sonią albo Monią. Coś mu się przetasowało?
Co?
A to z jakiej właśnie paki? Nie mieli ze sobą absolutnie nic wspólnego. Poza tym Magda to przecież Iwana chciała. Ja się czuję, jakbym komentowała jakąś telenowelę, naprawdę.
Bo ja wczoraj przyszedłem, wiesz, do łóżka, a walczerą
Z Madzią leżeć?
No, a ja mówię, no coś.
Ty jesteś zajebistą dziewczyną. Jesteś bardzo fajną.
I'm shook. Jakby to było film, albo jakby to była książka, jakby się pojawiały takie plot twisty, to ja bym pomyślała, ale chujowo napisana książka albo film, bo to tak jest kompletnie z dupy. Tak jakby po prostu autor chciał, żeby coś się nagle stało i po prostu rzucił byle co. Jakby okej, zatrzymajmy się tutaj. Nie wmówicie mi, że ci ludzie tutaj nagrani to są prawdziwi ludzie. To są NPC. Nie ma innej opcji, to muszą być NPC.
Jesteś fajna.
I ty po prostu, wiesz, upiłeś się teraz i tak, wiesz, wyszła ci taka...
Masz farta, bo mówię szczerze teraz w tym momencie.
Słuchaj, mordo, Jacek, jak ja cię szanuję, mordo, bracie, ty jesteś mi praktycznie jak brat, Jacek!
Do dupy!
Po południu wszyscy panowie otrzymali jedno z najbardziej męskich zadań. Zorganizowanie grilla.
Szkoda, że nie tak jak w poprzednim sezonie. Moje ulubione męskie zadanie, które dostali uczestnicy, to było rąbanie drewna. Bo ja się bawiłam wtedy, ja się śmiałam do rozpuku, przysięgam.
Rolniku są rolniki i choć chce rolnik, rolnik.
Ej, robimy burgery. Oliwa do marynaty, nie?
No to słuchajcie, ej, dajcie po markecie.
bułki. Może Tak, burgery zrobimy. Tak,
Zrobić burgery.
Tak. To kasztany są.
Kasztan, tak.
Kasztan?
Tak.
Co jeszcze tu jest?
Nie no, pieprz.
Pieprz, no.
Ta babeczka tam stoi takie, przyszły białasy i poznają, czym jest jedzenie. A to jest sól, moi mili.
Ale najwyżej sobie sałatkę jakoś zrobimy. Weźmiemy więcej warzyw, zrobimy sałatki już też. Bierz, bierz.
Pojebany jakiś.
Naszym planem było po prostu...
Ale nawet mieli tą torbę na zakupy merchową Hotel Paradise. Wszystko jest tutaj przemyślane.
Co jedziemy, bierzemy co wszystko, ile możemy i wracamy i z tego kombinujemy cokolwiek.
Świetny to jest plan. Jadę, biorę wszystko i wracam do domu. To jest plan.
Bierzemy ile się da, a potem kombinujemy. Idealny plan. Sprawdza się we wszystkich dziedzinach.
Ta skała wygląda jak taka żaba gotowa do skoku.
Dobra, teraz musimy ustalić, co ogólnie robimy, nie?
No myślę, kochani, że czas najwyższy. Nie mieliście robić burgerów ze wszystkiego? Myślę, że na tym stanęło chyba ostatnio.
Ale jak będziemy razem doprawiać jedną, dwoma
Nie, no na przykład coś innego, na przykład ty doprawiasz tuńczyka, ja na przykład smażę, chłopaki wyjmują i takie, wiesz, żeby to było wszystko od nas, nie?
Tak zamiast wszystkich zaangażować, to on powiedział, że zrobi tylko sam i on tylko to sam i wszystko chce sam robić.
Bo to nie ma sensu, żeby 50 rąk się maczało w jednym tuńczyku. Słyszałeś takie powiedzonko kiedyś, gdzie kucharek sześć tam nie ma co jeść? To rozwiązanie, które oni proponują, że o, ten się zajmie tuńczykiem, ten zrobi sałatkę, ten pokroi bułeczki, ten coś tam. To jest o wiele większy sens. Ja na przykład jak coś gotuję, nie jest moja ulubiona aktywność, ale jak coś gotuję i ktoś mi jeszcze w to ręce pcha, to mnie tak szlak trafia. To ja już wolę zrobić to sama, a ktoś niech się zajmie czymś innym. Na przykład niech któryś z was posprząta później, to też jest bardzo potrzebne.
Ktoś sobie bułki tnie, ktoś sobie mięso doprawia, ktoś sobie mięso grilluje, a tuńczyk to jest ryba, którą trzeba po prostu doprawić, poczuć ten smak i zgrillować i nie przyciągnąć. Więc ja po prostu...
No tak ja uważam.
Ja uwielbiam tuńczyka, a tuńczyk dobrze zrobiony to jest tuńczyk.
Dokładnie.
Wiecie co? Mam trochę vibe taki, jak w szkole na przykład podstawowej łączyli nas w grupy, żeby robić jakiś wspólny projekt i też zawsze te dyskusje wyglądały w ten sposób, że siedziało 5 osób i wszyscy byli like, ja to zrobię, nie, ty to zrób, ten ma rację, nie, ten ma rację i w końcu nikt nic nie robił i na koniec ja musiałam zrobić wszystko za wszystkich zawsze.
A na luzie masz doświadczenie, tak?
Jako podpowiedź, ja wam będę podpowiadał, jeśli chodzi o burgery, jak to trzeba będzie zrobić, tylko będziecie robić. Okej?
No mamy też jakiś pomysł na to, nie?
Wiesz, bułeczkę trzeba będzie przykroić, zgrillować delikatnie.
Nie musisz tego mówić, nie? No bo też jestem, nie?
No tak właśnie też tłumaczysz im jak jakimś troglodytom. Ja wiem o tym, że poziom tutaj przeciętny inteligencji w momencie, kiedy jesteście w tym programie, wasz obniża się w stosunku do tego, jak normalnie to funkcjonuje, ale ludzie wiedzą, jak działa burger, naprawdę. To nie jest tak, że tu się z choinki urwali koledzy. Ludzie wiedzą, że ta bułka, że to działa tak, że trzeba ją przekroić. Naprawdę, oni wiedzą, że trzeba przekroić i wsadzić te rzeczy do środka. Jak ty się, Iwan, spodziewałeś, że oni to widzą, że nie wiem, rzucą tą bułką w ścianę, a potem mięso zgniotą w kulkę i nie wiem, wdepną w nie?
Jeszcze jak?
Jestem ciekawa, co Robert zrobił. Tomek przyszedł, pocałował, myślicie, że jak dziewczynka. Jaki słodziak. Naprawdę przyjemny.
Oni też się całowali! Na miłość boską, kochani! Tutaj ta bezpruderyjność musi mieć jakieś swoje granice. Jestem zniesmaczona, naprawdę.
Sonia mi opowiadała, że gdzieś tam się pocałowali. Magda siedzi obok tego, słucha, ja sobie myślę, o co chodzi.
<laughs> Trochę rel.
Cieniu tutaj, no tu.
Tak, idźcie tam.
No.
Ja się nie wtrącam.
I obok wstawaj.
Wszyscy lepiej wiedzą, k***a.
Grilla będziemy mieć, Boże! Grilla. Jak super!
Oj, oczywiście uwielbiam, jak facet dla mnie gotuje. Nie wiem, nie wyobrażam sobie, żeby mężczyzna w domu nie potrafił zrobić jakiegoś obiadku, kolacji.
To przyszedł ten moment, żebym pochwaliła Kamilka. Słuchajcie, Kamilek, nie żartuję teraz jakby, Kamilek naprawdę przepysznie gotuje. Najbardziej to lubię, jak robi kombao. No w naszym związku on gotuje lepiej zdecydowanie. Też sobie nie wyobrażam tego, żeby mój mężczyzna nie umiał kanapki zrobić, bo to naprawdę byłoby kurczę żenujące.
Bo będziemy grillować i na bułki dajcie masło, z każdej ze stron masło.
Tylko masło.
Myślisz, że na obie strony dawać?
Co?
Bo to...
Nie wszędzie, wiesz? Nie wszędzie masło.
Nie, na każdą ze stron, no tak.
Co to znaczy na każdą ze stron? Jeżeli jest bułka otwarta, to i na tą górę, i na dół. Czy z każdej ze stron, to znaczy, że masz tą połówkę bułki i ją smarujesz od góry i od dołu, i tą od góry i od dołu, bo jeżeli tak, to trochę tego masła miliard, <laughs> trochę chyba za dużo, trochę chyba kogoś poniosło.
Bartek chyba widzi w Iwanie swojego Największego wroga w ekipie.
Ale nie wiem w sumie, skąd mu się to wzięło. Ja wiem o tym, że jego Ania jest teraz połączona z tym Bartkiem, ale Ania nie dała mu nawet przez moment do pomyślenia, że ona z tym Bartkiem by coś chciała, a Bartek ani trochę nic nie chciał za nią, więc nie wiem, to jest trochę takie szukanie sobie wroga na siłę.
Rozłóż sobie tutaj, tam jest łopatka i tutaj przyjdziesz tą blachą do grilla, położysz na grill, usmażysz.
No dobra, może.
Czemu Iwan traktuje ich jak skrajnych idiotów?
Musi być jedna osoba odpowiedzialna za to wszystko, żeby to wszystko dobrze poszło.
Ale to nie jest kuchnia w restauracji pięciogwiazdkowej, tylko k***a Hotel Paradise, w który gotujecie w gaciach, więc troszeczkę spuść mordo z tonu.
Jak grał w nogę, to jestem tego pewny, że był napastnikiem i tylko grał w sam, nie?
Hmm?
Jestem tego k***a 100% pewny.
Też tak myślę, no.
Dlatego stracił kolano, no. Inaczej nie. Inaczej się nie da tego powiedzieć.
Co to był za wzrok? Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Bombastic side eye.
To normalnie było jak z jakiejś kreskówki, no nie? Że jest jakaś postać i z drugą rozmawia i się śmieje i śmieje, a potem tamta odchodzi i ta zła postać robi taki, wiecie, sinister look.
Bartka zabolało to, że umiem po prostu poprowadzić. Potrafię to zrobić. O!
A to co jest? Jak spalić nie swój hotel tutorial?
Umiem po prostu poprowadzić. Kurwa!
Wiecie, ja się śmieję, ale sama nie umiem rozpalić ogniska.
Ja chyba zwymiotuję z nerwów.
Czemu?
No bo ja nie mam pewnej sytuacji, wiesz.
Zauważyliście to, że tutaj w tym składzie dziewczyn, które one sobie siedzą razem cały dzień, nie ma Renatki? Wydaje wam się, że jest to przypadek? Bo myślę, że jednak nie.
Bardzo zawiodłam się na Monice. Nagle stwierdziła, że chciałaby go odzyskać, ale po co w ogóle?
Po to, żeby zostać w programie Sonia, proszę cię, zacznij myśleć, włącz myślenie.
Mnie to już zaczynają te mądrości Moniki.
Tak, ona no...
To po prostu takie... Ja mam wrażenie, jakby ona myślała, że my wszyscy jesteśmy debilami, a ona jest inteligentna.
Tempo. Ja się też...
Tak, i ona myśli, że jej tą inteligencję jakby zapewnia to, że ona jest od was starsza. Czajcie, to jest dalej to myślenie, co jak byliście w podstawówce i mieliście na przykład 8 lat, a wasz kolega miał 11, to ten, który miał 11, myślał, że kurwa jest bogiem wszechświata, no nie? A jeszcze sam miał mleko pod nosem.
I w ogóle, gdy wszyscy z nią rozmawiamy, to ona się czuje jak wśród po prostu małp w cyrku. I ona jest najlepsza, najmądrzejsza, my to w ogóle dzieciaki, ja to już w ogóle najmłodsza Bambi dla niej.
Znaczy tak, wśród was każdy mógłby poczuć się jak wśród małp, no bo też nie oszukujmy się. Natomiast ważnym do zauważenia jest to, że wy wszyscy jesteście tymi małpkami. I to nie jest tak, że Monika jedna nie jest małpką. Wszyscy, wszyscy małpki na sznurku i bawicie się dobrze, bo na tym ten program polega, no nie?
Idziemy pobajerować sobie na stronkę.
Na patio nasze? Oho, glebniemy się.
Rozmawiałam dużo z Moniką, to nie chciałabym zostawiać jej tylko dlatego, że inne dziewczyny jakby nie czują z nią jakiejś tam relacji.
Ale ty wiesz o tym, że ona ciebie robi równie dobrze w chuja, jak te wszystkie inne dziewczyny, bo ona Ani też mówiła, że o, bo ja tak w trosce o ciebie i tak dalej, oddzielę cię z Iwanem. No i ona i tak z Iwanem siedzi teraz cały czas, więc Monika jest osobą, której nie można ufać w tym programie, ponieważ jedyne, na czym jej zależy, to jej własne dobro. W sumie słusznie, no bo na tym trochę polega takie reality show, że każdy powinien dbać przede wszystkim o siebie. Natomiast nie lubię tego i myślę, że to jest coś, czego dużo ludzi mogłoby nie lubić, kiedy jest taka sytuacja, że jakby wiadomo, każdy najbardziej troszczy się o siebie, ale jakaś osoba udaje przed sobą i przed wszystkimi i przed widzami, że tak naprawdę to jej zależy na tym, żeby wszyscy mieli dobrze. Ale tak naprawdę gra tylko do swojej bramki. I po co być takim fake?
Ja gdybym chciała z wami gdzieś tam, nie wiem, przebywać całościowo czy cokolwiek, to ja bym po prostu podeszła, przecież znasz mnie.
No wiem, ale wiesz, tak się izolujesz i...
No. No nie chce mi się, no Boże. No też nie mam ochoty gadać z Sońką po prostu, bo mnie irytuje.
Bo to też łatwo jest powiedzieć, że o, bo mi się nie chce do was przychodzić. Ona doskonale wie, że jest niechciana.
No to dziewczę mnie po prostu gdzieś tam drażni, jej sposób bycia i tak dalej i nie odczuwam potrzeby gdzieś tam kontaktu z nią, tak w skrócie, no.
No wiem.
No a wszystkie inne dziewczyny czują w ten sposób w stosunku do ciebie, że to ty je denerwujesz, więc widzisz, taki świat jest przewrotny.
Ona jest zła na ciebie, że ją rozdzieliłaś.
A ona gdzieś tam... A weź tej afery koperkowej, niech ona zachowa dla siebie po prostu i mnie nie denerwuje.
Czym jest afera koperkowa?
Co to za gówno?
To jest jakieś sformułowanie, którego ludzie używają. W skrócie, wyrażenie afera koperkowa funkcjonuje w gwarze więziennej. Czajcie to? W gwarze więziennej! I oznacza kłótnię o sprawy nieistotne, małej wagi lub niewarte uwagi. Znaczy ona użyła tego dobrze, ale dlaczego ona zna slang więzienny?
A co tu tak piknie pachni?
Bułka spalona.
Artur przyszedł na przykład na gotowe. Dobrze zrobił chłopak, bo przynajmniej się nie wtrącał, przynajmniej nie został opierdolony przez Iwana, przynajmniej nie wszedł w kłótnię. Poszedł sobie, konia zwalił, wrócił.
Nie, słuchajcie, każdy tutaj się przyłożył.
Myślę, że dzisiejszy obiad wyszedł nam świetnie, a burgery były przepyszne.
Co ty taki cichy?
Co? Zmęczony.
Jakiś jesteś niemrawy dzisiaj.
Zmęczony jestem.
Robert po prostu przez cały czas nagrywania tego programu on jest wiecznie albo nabombiony, albo skacowany. Musisz się przyzwyczaić, Sonia, jako jego przyszła dziewczyna potencjalna.
Oczywiście istniała nadzieja, że Robert zostawi Monikę i wróci do Soni. Ale wiele wskazywało na to, że jego serce pojemne jest jak oczko wodne po rządowych dopłatach. I o ile w grę wchodził rozwód z Moniką, o tyle powrót do poprzedniej dziewczyny nie był tak oczywisty.
Jakby Robert, mam wrażenie, że ma takie podejście, że on zdecyduje po prostu na ostatni moment, bo on ma to po prostu w <laughs> a jako że w tym tygodniu faceci nie są zagrożeni, to on po prostu he's living his best life, żre sobie burgerki, pali sobie szluga, pije sobie alkohol cały czas, łazi z kąta w kąt, a jak trzeba będzie już podjąć decyzję, to on ją podejmie po prostu na gorąco. On mi daje taki vibe.
Dzisiaj bardzo próbuję zbliżyć się do Roberta. Gdzieś tam zabiegam o niego, ale też No nie chcę być taka nachalna, bo wychodzę z założenia, że jeżeli chciałby spędzać ze mną czas, rozmawiać albo cokolwiek innego, to by po prostu był.
Mój tata na przykład mówił, że nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. Ja też bardzo nie lubię, jak ktoś mi się narzuca, więc może dobrze robi Sonia. A może Robert lubi na przykład, jak ktoś mu się narzuca. Tego nie wiemy.
Każdy czuł, że musi zaprezentować się z jak najlepszej strony. Tu na przykład półnagi mężczyzna na różowym flamingu.
<laughs> A nie macie takiego w ogóle vibe'u, jak to oglądacie? Jak oni tak zabiegają o siebie, ci NPC tutaj w tym programie. Oglądaliście kiedyś na Animal Planet albo National Geographic albo cokolwiek rytuały godowe zwierząt? Jak tam stroszą piórka, jak skaczą, jak tańcują, jak biją się jeden o drugiego. To to jest wypisz, wymaluj to. My po prostu jako cywilizacja cofnęliśmy się do tak pierwotnych instynktów, pierwotnych zachowań, że jesteśmy jak te zwierzęta. Patrząc na Hotel Paradise, jeżeli to jest próbka społeczeństwa, to jest próbka tego, jak wygląda ludzkość, no to jesteśmy w bardzo pierwotnym <laughs> stanie znowu. Brawo, bardzo ładnie.
Witajcie kochani, spotykamy się tutaj, żeby wyrzeźbić nasze piękne ciałka. I tak.
Sonia, no ale jak już prowadzisz ten wodny aerobik, to się zaangażuj, a nie tylko wymach jedną rączką i drugą rączką. Słuchajcie, jak są dziewczyny, które prowadzą ten wodny aerobik dla tych babci wszystkich, które tam sobie skaczą w basenie, to te dziewczyny naprawdę często one dają do pieca, więc to nie jest takie łatwe, Sonia. Jeżeli już chcesz się zatrudnić jako animatorka, to musisz poćwiczyć. Rozumiem, że zabawa Soni tak bardzo wszystkich rozgrzała, że wszyscy zaczęli wychodzić z basenu.
Jak w ogóle z Madzią w sypialni? Czy tam świrowałeś? Podobało jej się to, nie? Że jest w centrum zainteresowania.
Tak.
No niby nic nie zrobił, ale ja miałam troszeczkę lepsze zdanie o Iwanie. Myślałam, że Iwan jest taki bardzo, że Ania die hard.
No tak średnio bym powiedział.
Powiedz mi tak szczerze, czy Monika i Sonia nadają się do tego programu?
<laughs> Się w ogóle zastanawia, czy którakolwiek, czy one w ogóle nadają się do tego programu. Już nawet nie, czy wybrać tą, czy wybrać tą, tylko jest like, a może je obie wydolić jednak tak na wszelki wypadek.
No Monika jest taka równa babka, a zaś Sonia jest taka, widać, że taka młody charakter. I tak naprawdę jedna i druga opcja to jest opcja taktyczna.
Proszę, przyciśnijcie F dla naszej poległej przyjaciółki Soni.
Z tego chleba nie będzie. Ja już to wiem.
Z kim?
Z Francji ani jedną.
Ani jedną, ani drugą, kurwa, nie?
No.
Nie będzie nic.
Już za chwilę czekała ich Pandora. Wszystkie drobne konflikty, przypuszczenia i niewyjaśnione sprawy mogły eksplodować jak bomba z opóźnionym zapłonem. Niewątpliwie mieli czego się bać.
No i to jest koniec tego odcinka. Zostawili nas w zawieszeniu na tak zwanym cliffhangerze. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku będzie więcej dymów, no bo jednak ten odcinek mało dymny. W skali dymów w hotelu Paradise od jednego dymku do 10 dymków, to w tym odcinku daje 2 na 10. Także mam nadzieję, że następny odcinek będzie lepszy. Następny odcinek to Puszka Pandory, a tam zawsze dzieją się jakieś... Dochodzi do jakiegoś eksodusu emocji, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję Ayden za zmontowanie tego odcinka i widzimy się już w środę w czymś, co jeszcze nie wiem czym będzie, a w niedzielę następną w hotelu Paradise. Papa, buziaczki, trzymajcie się.